Żeby stworzyć naszą holograficzną myszeczkę, czyli tak naprawdę nasze holograficzne podświetlenie w myszce, potrzebujemy myszki Silent UPC Gear LIX albo Silent UPC Gear LIX Plus. Ale jak to zrobić? Jest naprawdę ekstremalnie bardzo proste. Ten filmik naprawdę będzie krótki, bo to nawet nie ma co tłumaczyć. Mianowicie, bierzemy naszą myszkę, w moim przypadku jest to Silent UPC Gear LIX Plus. Ostrożnie podwadzamy dwa dolne ślizgacze, abyśmy mogli je później ponownie nakleić. Pamiętajmy, że śrubki do odkręcania Lixa znajdują się z tyłu. Po odkręceniu śrubek otwieramy naszą myszkę, a następnie po oddzieleniu dołu od góry, leciutko podważając, wypinamy ten mleczny element, który zasłania nam LEDy. Dlaczego ten element jest tak kluczowy? Ten element właśnie rozprasza nam to światło. Dzięki temu, jak patrzymy na myszkę, to widzimy, jak fajnie świeci nam tył myszki. Ale po usunięciu tego elementu światło nie ma gdzie się rozpraszać i świeci na zewnątrz, a na tym właśnie nam zależy. Co ważne, ten element można spokojnie wsadzić z powrotem i kompletnie nie będzie widać, że kiedykolwiek był wyciągany. Jak z gwarancją? Tego nie wiem, ja się pod tym nie podpisuję. Pokazuję Wam tylko, że to się da zrobić. Wygląda to naprawdę super, ale myślę, że jak myszka Wam się zepsuje i ten element wsadzicie z powrotem i wyślecie taką myszkę na gwarancję, to nie będzie żadnego problemu z gwarancją. A teraz przejdziemy do mojej myszki i pokażę Wam dokładnie, jak ja to robiłem, żebyście mogli po prostu zobaczyć. Oto mój Silent UPC Gear LIX Plus. Obecnie jest zostawiony taki fajny efekt, tak jakby tęczy, że efekt idzie od scrolla po środkową eskę i przez cały tył. I my będziemy chcieli się pozbyć tego mlecznego elementu. Jak możecie zauważyć, pomimo tego, że mamy ten element zamontowany, to nawet taki leciutki efekt holograficzny jest robiony. W sensie tak leciutko to widać na blacie. To jest tak bardzo nikłe, ale jest. Pierw ściągamy tutaj te dwa teflonowe panele, ślizgacze. Ja już tą myszkę kilkukrotnie rozbierałem, dlatego u mnie to wygląda jak wygląda. Ale jest plus, Silent UPC dodaje 4 ślizgacze dodatkowe gratis. Teraz wykręcamy te dwie śrubki. No i leciutko podważamy całą myszkę. Jakbyście byli ciekawi, to w taki sposób wygląda zakurzony środek Gear LIX Plusa po około 3-4 miesiącach użytkowania. Więc jak widzicie, 4 miesiące, a kurzu prawie nie widać. Można jedynie się lekko dopatrzyć go tutaj na dole. Ale my chcemy pozbyć się tego mlecznego elementu. Więc jak widzicie, jest on tak jakby w trzech bolcach. Dwa z boku, jeden na środku. I element sam tak naprawdę wychodzi. I już, gotowe. Nasza przeróbka a la holograficzna myszka zrobiona. Teraz jakbyście byli ciekawi, to widzicie, że nie ma tutaj żadnych tak jakby zaczepów, które mogłyby się wyrobić, więc wystarczy po prostu ten element włożyć z powrotem na miejsce, wziąć sobie na przykład taki śrubokręt, lekko docisnąć na rantach I w tym momencie znów nasz LIX Plus ma ten element. I po złożeniu myszki w całość, jak widzicie, po wymontowaniu nie widać żadnego śladu, że było to demontowane w jakiś sposób. Dlatego jeszcze raz rozbieramy, jeszcze raz ten element wyjmujemy. Pamiętajcie o tym, żeby sobie dobrze kabel dogiąć, żeby nie wyleciał na zewnątrz. No i składamy Lixa z powrotem. I teraz tego elementu nie mamy. Ale w sumie, czy ten element miał tak duże znaczenie? Zaraz się przekonamy. No i jak oceniacie efekt końcowy przeróbki naszego LIX Plusa? Jak możecie zauważyć od tej strony, nawet nie stracił na urodzie, ale za to jak postawimy go na blacie, efekt holograficzny po prostu robi robotę. No, to jest kolejna rzecz, której tak naprawdę nikt nie ma i wy bylibyście jako pierwsi. Ja myślę, że to jest coś, co warto mieć, bo po prostu przyciąga uwagę i fajnie wygląda. Dziękuję bardzo za obejrzenie tego materiału, mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli macie jakieś pomysły na kolejne przeróbki, na przykład myszek, klawiatur, chcielibyście jakieś recenzje, testy, albo po prostu chcielibyście spytać się coś na temat tej myszki, jak to przerobić, czegoś nie wiecie, zadawajcie pytania w komentarzach, a ja bardzo chętnie Wam na nie odpowiem. No i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!